Cześć, drodzy widzowie. Ja jestem pan Janusz i mieszkam pod mostem, ale ślimaczek.pl powiedział, że jak będziecie wbijać na jego kanał i dacie mu suba i łapkę w górę, to wtedy stanie się cud. Będzie mi dawał jedną złotóweczkę. Więc mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał i dacie łapkę w górę, żebym nie musiał jeść po prostu, nie, trudno mi to powiedzieć, żebym nie musiał jeść z jedzenia ze śmietnika, tylko bym mógł sobie normalnie kupić jakieś i nie mieszkać na jakiś kocyku pod Lidlem. O, widzicie, właśnie tutaj mieszkam pod Lidlem. I tylko bym po prostu mógł mieszkać w normalnym domu albo w bloku. Więc Ślimaczek dał mi już tu kilka złotych, bo ma 4 subskrybentów i ma tam kilka łapek w górę, więc proszę, wbijajcie na jego kanał. Ja się z wami żegnam. Pa.